Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Część czwarta. Początek mojej edukacji. Matilda O'Donnell McElroy, notatka osobista. Do 15 dnia po uratowaniu Ariel z miejsca katastrofy byłam w stanie płynnie i bez wysiłku porozumiewać się z nią w języku angielskim. Do tego czasu przyswoiła sobie tyle materiału pisanego, że jej akademickie wykształcenie znacznie przewyższało moje własne. Chociaż w 1940 roku ukończyłam szkołę średnią w Los Angeles i uczęszczałam do college'u przez 4 lata szkolenia przedmedycznego i pielęgniarskiego, różnorodność mojej własnej lektury była dość ograniczona. Nie studiowałam większości przedmiotów, z którymi zetknęła się teraz Ariel, zwłaszcza biorąc pod uwagę jej bystre zrozumienie, bardzo intensywne nawyki związane z nauką i niemal fotograficzną pamięć. Potrafiła przypomnieć sobie długie fragmenty z przeczytanych książek. Szczególnie lubiła fragmenty swoich ulubionych opowiadań z literatury klasycznej, takich jak Przygody Hucka Finna, opowieści z podróży Gullivera i Piotruś Pan oraz legenda o Sleepy Hollow. W tym czasie Ariel została nauczycielką, a ja uczennicą. Miałam się dowiedzieć tego, czego ludzie na ziemi nie wiedzą i nie mogą wiedzieć. Tłum naukowców i agentów, którzy obserwowali nas przez weneckie lusterko w naszym pokoju przesłuchań, który Ariel i ja nazwałyśmy teraz i galerią, coraz bardziej niecierpliwił się, by zadawać jej pytania. Ale Ariel nadal odmawiała zadawania jej jakichkolwiek pytań przez kogokolwiek innego niż ja, nawet w zastępstwie przeze mnie jako tłumacza lub na piśmie. Po południu 16 dnia Ariel i ja siedziałyśmy obok siebie, kiedy czytała. Zamknęła ostatnią stronę czytanej książki i odłożyła ją na bok. Już! Miałam podać jej następną książkę z dużego stosu czekającą na przeczytanie, kiedy odwróciła się i powiedziała lub pomyślała do mnie: teraz jestem gotowa do mówienia. Na początku byłam trochę zdezorientowana tą uwagą. Dałam jej znak, by kontynuowała, a ona zaczęła udzielać mi pierwszej lekcji. Oficjalny zapis wywiadu. Ściśle tajne. Oficjalny zapis Sił Powietrznych Armii USA Roswell Army Air Field.
Grupa bombowa. Temat: wywiad z obcym, 24 lipiec 1947 rok, sesja pierwsza. Kropka. Co chciałabyś powiedzieć, Ariel? Zapytałam. Byłam częścią sił ekspedycyjnych domeny w tym sektorze kosmosu przez kilka tysięcy lat. Jednak osobiście nie miałam bliskiego kontaktu z istotami na Ziemi od 5965 roku przed naszą erą. Interakcja z mieszkańcami planet nie jest moją podstawową funkcją w domenie. Jestem oficerem, pilotem i inżynierem, mam wiele obowiązków do wykonania. Niemniej jednak, chociaż biegle władam 347 innymi językami w domenie, nie miałem kontaktu z twoim językiem angielskim. Ostatnim ziemskim językiem, z którym byłam obeznana, był sanskrycki język hymnów wedyjskich. W tym czasie byłam członkiem misji wysłanej w celu zbadania utraty bazy domeny znajdującej się w Himalajach. Cały batalion oficerów, pilotów, łączności i personelu administracyjnego zniknął, a baza została zniszczona. Kilka milionów lat temu zostałam wyszkolona i służyłam jako oficer do spraw dochodzeń, oceny danych i rozwoju programów dla domeny. Ponieważ miałam doświadczenie w tej technologii, zostałam wysłana na Ziemię jako członek zespołu poszukiwawczego. Jednym z moich obowiązków było przesłuchiwanie ludności zamieszkującej w tym czasie sąsiedni teren. Wiele osób w tym regionie zgłosiło obserwacje Wiman lub statków kosmicznych w okolicy. Po logicznym rozszerzeniu dowodów, zeznań, obserwacji, jak również braku pewnych dowodów, poprowadziłam swój zespół do odkrycia, że w tym układzie słonecznym wciąż istnieją statki Starego Imperium i dobrze ukryte instalacje Starego Imperium, których zupełnie nie byliśmy świadomi. Stare Imperium to Imperium Oriona z cywilizacjami gadów. Ty i ja nie byłyśmy w stanie porozumieć się w twoim języku, ponieważ ja osobiście nie miałam kontaktu z twoim językiem. Jednak teraz, kiedy zeskanowałam książki i materiały, które mi dostarczyłaś, dane te zostały przekazane do naszej stacji kosmicznej w tym regionie i przetworzone przez naszego oficera łączności za pośrednictwem naszych komputerów. Została przetłumaczona na mój własny język i przekazana mi z powrotem w kontekście, w którym mogę myśleć. Otrzymałam również dodatkowe informacje z plików przechowywanych w naszych komputerach na temat języka angielskiego i zapisów domen dotyczących cywilizacji ziemskiej.
Teraz jestem gotowa przekazać Ci pewne informacje, które moim zdaniem będą dla Ciebie bardzo cenne. Powiem Ci prawdę. Chociaż prawda jest względna w stosunku do wszystkich innych prawd, pragnę podzielić się z Tobą tak uczciwie i dokładnie, jak to możliwe, prawdę taką, jaką ja widzę, w granicach mojej integralności wobec siebie, wobec mojej rasy i bez naruszania moich zobowiązań wobec organizacji, której służę i której przysięgałam bronić. Okej, pomyślałem. Czy teraz odpowiesz na pytania z galerii? Nie. Nie będę odpowiadać na pytania. Dostarczę Wam informacji, które moim zdaniem będą korzystne dla dobrobytu nieśmiertelnych istot duchowych, które składają się na ludzkość i które będą sprzyjać przetrwaniu wszystkich niezliczonych form życia i środowiska Ziemi, jako że częścią mojej misji jest zapewnienie ochrony Ziemi. Osobiście jestem przekonana, że wszystkie czujące istoty są nieśmiertelnymi istotami duchowymi. Obejmuje to istoty ludzkie. Ze względu na dokładność i prostotę użyję wymyślonego słowa ISB. Ponieważ pierwotna natura nieśmiertelnego bytu polega na tym, że żyją w bezczasowym stanie jest, a jedynym powodem ich istnienia jest to, że decydują się być. Bez względu na to, jak nisko zajmują pozycję w społeczeństwie, każdy ISB zasługuje na szacunek i traktowanie, jakie ja sam chciałby otrzymać od innych. Każda osoba na Ziemi nadal jest ISB, niezależnie od tego, czy jest tego świadoma, czy nie. Matilda O'Donnell McElroy, notatka osobista. Nigdy nie zapomnę tej rozmowy. Jej ton był bardzo rzeczowy i pozbawiony emocji. Jednak po raz pierwszy wyczułam obecność ciepłej i prawdziwej osobowości w Ariel. Jej odniesienie do nieśmiertelnych istot duchowych uderzyło mnie jak błysk światła w ciemnym pokoju. Nigdy wcześniej nie myślałem, że istota ludzka może być istotą nieśmiertelną. Myślałam, że ten status lub moc jest zarezerwowana wyłącznie dla Ojca, Syna i Ducha Świętego. A ponieważ jestem gorliwą katoliczką i poddaną Słowu Jezusa i Ojcu Świętemu, nigdy nie myślałam o kobiecie jako o nieśmiertelnej istocie duchowej, nawet o świętej Matce Marii. Jednak kiedy Ariel pomyślała o tej myśli, po raz pierwszy uświadomiłam sobie wyraźnie, że ona osobiście jest nieśmiertelną istotą duchową, podobnie jak my wszyscy. Ariel powiedziała, że wyczuła, że jestem zdezorientowana tym pomysłem.
Powiedziała, że zademonstruje mi, że ja też jestem nieśmiertelną istotą duchową. Powiedziała, bądź ponad swoim ciałem. Natychmiast zdałam sobie sprawę, że jestem na zewnątrz mojego ciała, patrząc w dół z sufitu na czubek głowy mojego ciała. Byłam również w stanie zobaczyć pokój wokół mnie, w tym ciało Ariel siedzącej na krześle obok mojego własnego ciała. Po chwili zdałam sobie sprawę z prostej, ale szokującej rzeczywistości, że ja nie jestem ciałem. W tym momencie podniosła się czarna zasłona i po raz pierwszy w życiu, i to na bardzo długi czas w przeszłość, zdałam sobie sprawę, że nie jestem swoją duszą, ale że ja to ja, istota duchowa. To było niewytłumaczalne objawienie, ale takie, które napełnia mnie radością i ulgą, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczyłam. Jeśli chodzi o część nieśmiertelną, nie rozumiem jej znaczenia, ponieważ zawsze uczono mnie, że nie jestem nieśmiertelna, być może duchem, ale na pewno nie nieśmiertelna. Po chwili nie jestem pewna, jak długiej Ariel zapytała mnie, czy lepiej rozumiem ten pomysł. Nagle znów znalazłam się w swoim ciele i powiedziałam głośno: tak. Rozumiem, co masz na myśli? Byłam tak zaskoczona tym doświadczeniem, że musiałam wstać z krzesła i chodzić po pokoju przez kilka minut. Usprawiedliwiłam się, że muszę się napić wody i pójść do toalety, co też zrobiłam. W toalecie spojrzałam na swoje ja w lustrze. Skorzystałam z toalety, odświeżyłam makijaż i poprawiłam mundur. Po 10 lub 15 minutach znów poczułam się bardziej normalnie i wróciłam do pokoju przesłuchań. Po tym poczułam się, jakbym nie była już tylko tłumaczką dla Ariel. Czułam się, jakbym była pokrewną duszą. Czułam się, jakbym była bezpieczna, w domu, z zaufaną przyjaciółką lub członkiem rodziny, tak blisko, jak nigdy dotąd. Ariel wyczuła i zrozumiała moje zamieszanie związane z pojęciem osobistej nieśmiertelności. Rozpoczęła swoją pierwszą lekcję ze mną, wyjaśniając mi to. Ciąg dalszy w oficjalnym transkrypcie wywiadu. Ariel opowiedziała mi o swoich powodach przybycia na Ziemię i przebywania w rejonie 509 Dywizjonu Bombowego.
Została wysłana przez swoich przełożonych w celu zbadania eksplozji broni nuklearnej, które były testowane w Nowym Meksyku. Jej przełożeni kazali jej zebrać informacje z atmosfery, które można wykorzystać do określenia zakresu promieniowania i potencjalnych szkód, jakie może ono wyrządzić środowisku. Podczas misji w statek kosmiczny uderzył piorun, co spowodowało utratę kontroli i rozbicie. Statek kosmiczny jest obsługiwany przez ISB, którzy używają ciał lalek w podobny sposób, w jaki aktor nosi maskę i kostium. Jest to jakby mechaniczne narzędzie, za pomocą którego można operować w świecie fizycznym. Ona, jak również wszyscy inni ISB klasy oficerskiej i ich przełożeni, zamieszkują te ciała lalek, kiedy pełnią służbę w kosmosie. Kiedy nie są na służbie, wychodzą z ciała i działają, myślą, komunikują się, podróżują i egzystują bez użycia ciała. Ciała zbudowane są z materiałów syntetycznych, w tym z bardzo czułego elektrycznego układu nerwowego, do którego każdy ISB dostosowuje się lub dostrają do długości fali elektronicznej, która jest dopasowana jednoznacznie do długości fali lub częstotliwości emitowanej przez każdy ISB. Każdy ISB jest w stanie wytworzyć unikalną częstotliwość fali, która go identyfikuje, podobnie jak częstotliwość sygnału radiowego. Służy to częściowo jako identyfikacja, podobnie jak odcisk palca. Ciało lalki działa jak odbiornik radiowy dla ISB. Żadne dwie częstotliwości ani ciała lalek nie są dokładnie takie same. Ciała każdego członka załogi ISB są również dostrojone i połączone z układem nerwowym, wbudowanym w statek kosmiczny. Statek kosmiczny jest zbudowany w taki sam sposób jak ciało lalki. Jest dostosowany specjalnie do częstotliwości każdego członka załogi ISB. Dlatego statek może być obsługiwany przez myśli lub energię emitowaną przez ISB. To naprawdę bardzo prosty, bezpośredni system sterowania. Tak więc na pokładzie statku kosmicznego nie ma skomplikowanych elementów sterujących ani urządzeń nawigacyjnych. Działają jako przedłużenie ISB. Kiedy piorun uderzył w statek kosmiczny, spowodowało to zwarcie i w konsekwencji chwilowe odłączenie go od kontroli statku, co doprowadziło do katastrofy. Ariel była i nadal jest oficerem, pilotem i inżynierem w oddziale ekspedycyjnym, który jest częścią cywilizacji opery kosmicznej, która nazywa siebie domeną.
Ta cywilizacja kontroluje ogromną liczbę galaktyk, gwiazd, planet, księżyców i asteroid na obszarze przestrzeni, który stanowi w przybliżeniu 1/4 całego fizycznego wszechświata. Kontynuacją misji jej organizacji jest zabezpieczanie, kontrolowanie i rozszerzanie terytorium i zasobów domeny. Ariel zwróciła uwagę, że ich własne działania były pod wieloma względami bardzo podobne do europejskich odkrywców, którzy odkryli i przejęli nowy świat dla Ojca Świętego, papieża i królów Hiszpanii, Portugalii, a później Holandii, Anglii, Francja i tak dalej. Europa korzystała z majątku przejętego od rdzennych mieszkańców. Jednak rdzenni mieszkańcy nigdy nie byli konsultowani ani proszeni o pozwolenie na włączenie się do domeny narodów europejskich, a żołnierze i kapłani, których wysyłali, aby zdobywali terytoria i bogactwa w celu realizacji ich interesów. Ariel powiedziała, że przeczytała w książce historycznej, że hiszpański król żałuje brutalnego traktowania rdzennych mieszkańców przez swoich żołnierzy. Obawiał się zemsty ze strony bogów, których czcił, jak opisano w różnych testamentach biblijnych. Poprosił papieża o przygotowanie oświadczenia zatytułowanego Wymaganie, które należało przeczytać każdemu z nowo napotkanych tubylców. Król miał nadzieję, że oświadczenie, bez względu na to, czy zostanie przyjęte, czy odrzucone przez tubylców, zwolni króla z wszelkiej odpowiedzialności za wynikającą z tego rzezi i zniewolenia tych ludzi. Wykorzystał to oświadczenie jako uzasadnienie konfiskaty ich ziem i posiadłości przez swoich żołnierzy i księży papieskich. Najwyraźniej papież osobiście nie miał poczucia winy ani odpowiedzialności w tej sprawie. Ariel uważała, że takie działania były tchórzliwe i nic dziwnego, że terytorium Hiszpanii tak szybko się zmniejszyło. Zaledwie kilka lat później król nie żył, a jego imperium zostało zasymilowane przez inne narody. Ariel powiedziała, że tego rodzaju zachowanie nie występuje w The Domain. Ich przywódcy ponoszą pełną odpowiedzialność za działania domeny i nie oczerniają się w ten sposób. Nie boją się też żadnych bogów ani nie żałują swoich czynów. Pomysł ten wzmacnia moją wcześniejszą sugestię, że Ariel i jej ludzie są prawdopodobnie ateistami. W przypadku przejęcia ziemi przez domenę, władcy domeny postanowili nie ujawniać otwarcie tego zamiaru rdzennym mieszkańcom ziemi aż do późniejszego czasu, kiedy może to, ale nie musi, odpowiadać ich interesom ujawnienia sobie.
W chwili obecnej nie jest strategicznie konieczne informowanie ludzkości o obecności sił ekspedycyjnych domeny. W rzeczywistości do tej pory był bardzo intensywnie ukrywany, z powodów, które zostaną ujawnione później. Pas asteroid w pobliżu Ziemi to bardzo mała, ale ważna lokalizacja dla domeny w tej części kosmosu. W rzeczywistości niektóre obiekty w naszym Układzie Słonecznym są bardzo cenne do wykorzystania jako stacje kosmiczne o niskiej grawitacji. Interesują ich przede wszystkim satelity o niskiej grawitacji w tym Układzie Słonecznym, który składa się głównie ze strony Księżyca odwróconej od Ziemi i pasa asteroid, który był planetą zniszczoną miliardy lat temu, oraz do mniejszego stopnia Marsa i Wenus. Struktury zagłady zsyntezowane z gipsu lub podziemne bazy pokryte ekranami sił elektromagnetycznych można łatwo zbudować, aby pomdrugeścić siły domeny. Gdy obszar przestrzeni zostanie przejęty przez domenę i stanie się częścią terytorium pod jej kontrolą, jest traktowany jako własność domeny. Stacja kosmiczna w pobliżu planety Ziemia jest ważna tylko dlatego, że leżała wzdłuż ścieżki ekspansji domeny w kierunku centrum galaktyki Drogi Mlecznej i dalej. Oczywiście wszyscy w domenie są tego świadomi z wyjątkiem ludzi na Ziemi. Koniec części czwartej. Z miłością i światłem. Dziękuję za wysłuchanie.